Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Jeszcze tydzień laby i powrót do zajęć. Pierwsze dni pracy trenerzy przeznaczą na badania. W ciągu trzech dób sztab medyczny ma poznać i ocenić organizmy zawodników. Następnie drużyna rozpocznie treningi. Pierwsze kilka dni upłynie pod znakiem zajęć na własnych obiektach. Przygotowania we Wrocławiu potrwają do końca czerwca. W tym okresie sztab szkoleniowy planuje trzy mecze kontrolne. dwudziestego ósmego czerwca na sparing do Trzebnicy przyjedzie ekstraklasowy Piast Gliwice. Pozostali rywale nie są na razie znani. Ostatniego dnia czerwca Śląsk wyjedzie na dziesięciodniowe zgrupowanie. Tym razem nie będzie to Turcja. Zgodnie z wcześniejszymi informacjami Sportgame piłkarze będą szlifować formę w Żaganiu. Każdy dzień obozu to dwa treningi całej drużyny oraz wieczorny czas na zajęcia indywidualne. Zielono-biało-czerwoni będą dbali o formę na okolicznych boiskach, siłowni oraz w lesie. Podczas obozu w Żaganiu wrocławianie chcą rozegrać trzy gry kontrolne. Jednym ze sparring partnerów będzie Miedź Legnica, która zagra ze Śląskiem siódmego lipca. Powrót do Wrocławia zaplanowany został trzy dni później. Pierwszy mecz Śląska w nowym sezonie Ekstraklasy zostanie rozegrany w trzecim tygodniu lipca. Wrocławianie podejmą brązowych medalistów Mistrzostw Polski, piłkarzy Ruchu Chorzów.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.